Pięć złotych medali to ogromne wyróżnienie. Kolejny rok na Warsaw Spirits Competition nasze produkty uzyskały niemalże najwyższy poziom oceny. Jesteśmy bardzo dumni z tego, ponieważ wkładamy to owoce, serce, alkohol, miód, cukier i czas. Ten czas jest najistotniejszy. Wspólnie rodzinny interes rozwijamy od dwóch lat. Sprawia nam to ogromną radość, przyjemność, a zwłaszcza komentarze, które płyną ze strony naszych klientów, utwierdzają nas w przekonaniu, że jesteśmy na dobrej drodze, inwestując w jakość. Z kilograma owoców uzyskujemy pół litra naszych nalewek. Nasze likiery podbijają nie tylko restauracje, ale przede wszystkim stoły naszych klientów. Bardzo dziękujemy i obiecujemy, że będziemy podążać drogą jakości i być może też wyróżnień. Do zobaczenia za rok.